<laughs> No i pięknie. Teraz tylko znaleźć sposób, jak przetransportować tą kosmiczną energię, czy tam esencję do tego kryształu, aby go z powrotem zasilić, bez problemu załatwić tamte ptaki. Jak to zrobić? Na pewno będzie potrzebny jakiś kabel albo sznurek. I tak ci się to nie uda, frajerze. Frajerze raczej stary przyjacielu, nie pamiętasz? Dalej nie pamiętasz? Pamiętam. Nie jesteś moim przyjacielem, pożałujesz za to. Ach, cieszę się, że nie mogę się ruszyć, bo mnie tak sparaliżowałeś. I co? Tak się teraz będziesz śmiał? Ach, cholera, śmiał? A żebyś wiedział, że tak, będę się śmiał. Bo nikt nie może mi zabronić się śmiać. Mój Boże, muszę tu nie chcę być. No gdzie jest wyjście z tej pieprzonej dżungli? Ja już tu nie wytrzymuję. Słuchaj, ty przynajmniej może masz pojazd. Możesz sobie jechać, ja muszę go dźwigać, jeszcze do tego jajko. Czemu w ogóle ty masz pojazd? Ja zostałem postrzelony w głowę. No a ja w nos. Ale już ci nawet krew nie leci. Możemy się zamienić, jak chcesz. No dobra. To po co to wszystko było, jak nawet nie chcesz się zamienić, co? Jezus, dobra, przepraszam. Prawda, jak ostatnio w tą głowę dostałem, to ostatnio mi się coś miesza. Dobra, muszę się wziąć w garść. Słuchaj, w ogóle to chcesz jakiś plaster? Co, a masz? No oczywiście, że mam. Czemu nie powiedziałaś wcześniej? Bo nie pytałeś, a ja się domyślić nie będę domyślał. Dobra, to daj. Okej, tylko muszę go znaleźć, bo ja tam mam dużo rzeczy. Nie pytaj, co ja tam mam, i tak ci sobie nie powiem. Astro, Astro, Astro. Może jak nam się uda ciebie naprawić, to będziesz wiedział, gdzie jest stąd wyjście, bo w sumie jesteś robotem czy tam droidem, tak więc dużo rzeczy pewnie wiesz. To może będziesz wiedział, jak wyjść z tej dżungli. Mam taką nadzieję. Dobrze, że nikt jeszcze jajka nie zabrał. A ten król świń widać, że jakby mądrzeje. I to jest dziwne. Dobra, udało mi się znaleźć po długich poszukiwaniach, które trwały chyba jakieś 5 minut. Jak 5 minut? Przecież chyba nawet 20 sekund nie było. A dobra, tam liczyć za bardzo nie potrafię. Ale okej, dobra. Uwaga, powiedz, jak cię będzie boleć. A, co jest, kurwa? Co, bolało cię? Po co to zrobiłeś? Chciałem zobaczyć, czy cię bardzo boli, czy mogę mocniej ten plaster przykleić, czy słabiej raczej. Debilu! Sorry, cholera. No dobra, a bolało? Trochę bolało. A czyli nie mogę tak mocniej przyczepić tego plastera, tylko muszę bardziej lekko, okej? O, dobra, jest okej, już. Tak, powinna ci przestać chociaż no, krew lecieć i w ogóle, a więc jest spoko. W ogóle czemu tutaj przestała krew lecieć? Przecież postrzelił cię w nos. No te szpiki, które mam w nosie, zatrzymały pocisk i wylądował nie tak głęboko.
Co? Nie pytaj, nie pytaj, dobra. Chodźmy, może znajdziemy wyjście z tej dżungli. Chciałbym w końcu znaleźć wyjście z tej dżungli, pokonać tego Salima za to, że mnie postrzelił. No, chodź, no. No okej. W ogóle mam nadzieję, że niebieskiemu Czakowi i Bombie nic nie jest, mój Boże. Żeby tylko im nic nie było. No też bym chciał tak szczerze, no. Bo jednak, no, nie będę ukrywał. No nie no, w sumie nie wiem, jak to powiedzieć. Co ty chcesz w ogóle powiedzieć? No bo nie wiem, jak to powiedzieć, bo... Słuchaj, po prostu ze siebie wykrztuś. Bo nawet was polubiłem. <gasps> Co? No, wow, naprawdę. Wow, naprawdę, kurde. Serio, wow. No, też nie mogę w to uwierzyć, że was naprawdę polubiłem. Ja nie wiem, co się ze mną dzieje. Ja naprawdę nie wiem. Przecież wy... Przecież wy zrobiliście tak, że już nie jestem królem. Pokonaliście mnie, teraz królem jest ktoś inny. Zostałem praktycznie bezdomnym, a dalej was lubię. Ja nie wiem, czemu was lubię w ogóle. Czemu ja już nie chcę ukraść waszego jajka. Co jest ze mną nie tak? Słuchaj, to nie jest z tobą nie tak. Po prostu jesteś... Po prostu mądrzejesz i to widać. To co, że byłem głupi, w sensie chcesz to powiedzieć wcześniej? Nie no, no może trochę. Aha. No i zauważam też powoli, że chyba nie byłem najlepszym królem. No wiesz co, to nie było trudno zauważyć. Wiem, a dopiero teraz zauważyłem. Faktycznie moje, że głodziłem obywateli tam. No w sumie kasy nie miałem, to nie moja wina, że głodziłem. Znaczy nie, w sumie wtedy, jak byłem tamtym królem świń, jak byłem tym pierwszym, jak jeszcze byłem królem świń, to pewnie jakbym miał kasę, nawet bym głodził obywateli i bym nie płacił. Teraz rozumiem, że źle robiłem. Powinienem być lepszym królem, może dobrze, że mnie zmienili. Wow, król świń naprawdę, naprawdę, kurde, przychodzi z samego siebie, naprawdę, kurde, wow. Ja pierdzielę, nie spodziewałem się tego po tobie. Dzięki. Ja nie wiem, czemu tak wszystko to nagle do mnie dotarło. Naprawdę nie wiem, ale może i dobrze, że to do mnie dotarło w końcu. No, ale dobra. Nie możemy się zatrzymywać. No w sumie faktycznie. No bo przecież nie wiemy, czy ten Salim już nie wyssał tej kosmicznej energii z Terensa i nie przetransportował jej do kryształu. Bo wiesz, już może mieć ten kryształ, już mógł nawet zabić niebieskiego bombę i Czaka. A jak ich zabił, to następnie jesteśmy my. Mam nadzieję, że ich nie zabił, bo naprawdę tak, że nie chcę, żeby się coś stało i w ogóle nie chcę, abym zginął. No i żeby też zginął. W ogóle nikt nie chce, żeby zginął, no oprócz Salima, bo on chce, żeby zginął. Trochę dużo mówisz. Wiem, że dużo mówię. Chyba że Salim dalej się głowi, jak wystać esencję z Terensa, bo tak też może być, chociaż w to wątpię, ale możliwe, że jest tak. Na pewno wiem, że musimy wyjść z tej dżungli i dostać się na górę. Tam, gdzie jest niebieski bomba i Chuck. Mam nadzieję, że żyją. No ja też. Dobra, to się nie zatrzymuję w takim razie. No okej. W ogóle jakim cudem ten pojazd działa dalej po spadnięciu z takiej wysokości po wybuchu, a ten Astro się cały zepsuł? Tego to nawet najstarsze ptaki nie wiedzą. O, aż tak, no to dobra, to już faktycznie, to nawet ja, to dobra. Okej, to idźmy może w końcu faktycznie. No za dużo gadamy, to już zauważyłem, no szczególnie ty. Dobra, cicho.
Stójcie, zbrodniarze! Co? O, czemu zbrodniarze? Jednym zbrodniarzem to jest Salim. Salim? Co się dzieje? Co się mam go zestrzelić? Nie, nie, nie. Co? Masz mnie zestrzelić? Nie wiem, czy mam cię zestrzelić. Czekaj, zastanowię się. Możliwe, że cię zestrzelę. Słuchajcie, chodźcie ze mną, to was nie pobiję może. Zaraz, Satelitarus? Co? Nie znam Satelitarusa. A dobra, miał po prostu... To ty nie jesteś Satelitarus? Kto to do jasnej ciasnej Satelitarus? Nie wkurzajcie mnie. Nie, to nie jest Satelitarus. Satelitarus miał zeza, pamiętam jak go biłem. Jak byłem tym złym królem świn jeszcze. To jest jakiś inny gość podobny. Wielka Rada Trzech Świn mnie tu wezwała. To w sumie taka wielka ta rada, jak tylko trzy świnie tam są, co? Hehehe. No śmiej się, he, bo taki żart. Wiesz co? Zabij się. Król świń faktycznie to nie był najlepszy żart. Przepraszam. W sumie co ja robię, co ja się będę tłumaczył, od kogo w ogóle przyszedłem. Ha! Co jest? Co się dzieje? Jesteś aresztowany, ty w sumie też. Ty, bo to jest ten moment chyba, kiedy mogę strzelić, co? Strzelaj, tylko nie we mnie! Czym się strzela? Ty tak serio? Będę pierwszy raz prowadzę, ja nie wiem co to jest. Dobra, stare metody. Zabiję cię, a ty się już sam wywaliłeś. Pieprzona satelita! Ha, jesteście aresztowani po prostu! Co nie? Ha. Dobra, mam ich, a to w sumie też mogę wziąć. A co jest? Gdzie my do jasnej cholery jesteśmy? Król Świn, co jest? Żyjesz? No oczywiście, że żyję, nic mi się nie stało. Gdzie nas wydupiło? Co jest? O, świnie! <laughs> Zauważyłem. Co to ma być? Kim wy jesteście, że nas porwaliście, co? Po pierwsze, nie porwaliśmy was. Tylko was aresztowaliśmy, bo mieliśmy nakaz, no i w ogóle musieliśmy. No to prawda, musieliśmy, tak było, no. To musieliście, nic nie musieliście, nic nie zrobiliśmy. Ten Salim głupi porwał naszego kolegę. No i chce nas zabić. No to potwierdzam, akurat to chce nas zabić. Mogę go potwierdzić. Zaraz Salim porwał waszego kolegę? Czyli jest jeszcze więcej ptaków? Myślałem, że zostałeś tylko ty. No, Salim myślał, że wymordował wszystkie kosmiczne ptaki, ale to nieważne, no i w sumie wszystkie w ogóle ptaki chyba. W ogóle to my nie jesteśmy kosmicznymi ptakami, my jesteśmy z Ziemi, tak więc... Nikogo to nie obchodzi, czy jesteś z Ziemi, czy z kosmosu, jesteś ptakiem. Nie masz tu pozwolenia w ogóle, kurwa, jesteś ptakiem, cholernym ptakiem. No co ci to przeszkadza? O, dobra herbatka. Nieważne, słuchajcie, powiem wam coś. Salim to wspaniały człowiek, bo otworzył nam, świniom, oczy, że ptaki to faktycznie gatunek, który musi wyginąć. I to zrobił Salim. Przyszedł z jakimś kryształem i pokonał wszystkie kosmiczne ptaki. Znaczy, tak nam się wydawało, bo się okazuje, że jeszcze jakieś jeszcze żyją.
Jeden nawet przede mną stoi. Nie jestem kosmicznym ptakiem, tak jak mówię, mnie to nie obchodzi. Po prostu jesteś ptakiem, to się liczy. Zasługujesz na śmierć. A ja co tu robię? Ja ptakiem nie jestem. No współpracowałeś z nim, to jakby też zasługujesz na śmierć, jakby też cię liczymy jako ptak. No, w sumie to dobra, no w sumie to prawda. Dobra, koniec tego. Pokaż po prostu, jakie przestępstwa zrobił ten ptak i ta świnia. Otwórz tą książkę po prostu. No okej, dobra. Jezu, jaka zakurzona, jak ja tu nie zaglądałem dawno, Matko Święta. O, dobra, widzę. W ogóle co ja tu do jasnej cholery w ogóle robię? Mogę przejść po prostu i was zapierdzielić. Ojoj, nie radzę, bo jeden zły ruch i możesz wpaść do wody, w której się utopisz. To na pewno się utopię. W sumie nie umiem pływać, cholera. Dobra, macie farta. No ja też nie umiem pływać, tak więc ja też nic nie zrobię. Fajnie, co? No naprawdę bardzo fajnie, cholera, co my tu w ogóle robimy? Czemu ci świnie, cholera, fuck? Nie no, my się nigdy nie dostaniemy do niebieskiego czaka, kurde bomby i nie odbijemy tego pieprzonego Terensa od Salima. Bo jakieś kurda głupie świnie, jakaś kurde wielka rada trzech świn nas porwała. Co to ma być w ogóle? Słyszałeś o czymś takim? No nie no, skąd miałem słyszeć? No właśnie, kurde też mi się tak wydawało. Oho. Ty szefie, bo jest problem, chodź na słówko. No co, no co? No bo kurde, ty, bo tu nie ma dosłownie nic. On nic złego nie zrobił, to co my mamy zrobić? Wymyśl coś po prostu, wymyśl coś, aby trafił do tego pierdla po prostu i żeby iść tam zdechł. No dobra, no. W ogóle jak się nazywacie? Nie wiem, czy jest w sumie sens to wiedzieć, ale i tak pewnie za niedługo zginie za twoje przestępstwa, to w sumie co nam szkodzi? Jestem wielki wicemistrz Pigbon we własnej osobie. Przepraszam, jak? Co ty nie słyszysz? P, I, G, B, O, N. Pigbon! A, dobra. No głupie imię, naprawdę głupie. Moje jest lepsze, Krzyś. To ty masz na imię Krzyś? No tak, no mam na imię Krzyś. Dobra, tego się nie spodziewałem. Ale mów mi Król Świń, tak wolę. To jest mój pachołek Raskal. Witam, tak, jestem pachołkiem. Czemu pachołkiem? Cicho. No okej. A to jest... To jest... To jest... Jak ty miałeś na imię? Czekaj. Dobra, herbatka, jak ja w ogóle piję, jak jestem robotem? Dobra, nieważne. Waderbot. Chociaż większość mówi i tak na mnie Waderciota. No tak, Waderbot, jak mogłem zapomnieć, co? No mówiłem. Ach. Czy a ten fajfus co nas porwał? To kto to jest? Ej, no faktycznie. On? Witam. Ja nazywam się po prostu Strażnik Pierwszy. Tak tutaj wszyscy na mnie mówią, tak się nazywam. Zatem zamilczcie, nie lubię was. Co, bo jestem ptakiem? W sumie to tak, nikt tutaj nie lubi ptaków. Cholera, to przewalony, nikt nas tutaj kurde nie lubi. No, ja nie jestem ptakiem, ale w sumie też mnie nie lubią. Czemu? Ty w ogóle to... Widzisz? Ty, tam jest Astro. No wiem, przecież to jest Astro i nasz pojazd.
O, odbudowują, widzisz, odbudowywują Astro. Słuchaj, nie umiesz się wysłowić, odbudowywują Astro. Wow, dziwię się, że zapowiedziałeś za pierwszym razem. No ja też sam się dziwię, tak szczerze. Jakiś inny droid odbudowywuje naszego droida. Jest nasz pojazd i jajko. Faktycznie nie mam jajka. Jak ja mogłem tego wcześniej zauważyć? Hamuj się. Wy gówniaki spieprzone ze stołu! Co? Jajko mi zabraliście? No jak widzisz, zabraliśmy, no nie masz go. Tam też jest ptak, tak więc jajko też zjemy albo coś z tym zrobimy. Jajka nie jemy, jajka nie jemy i ogólnie to. Kiedyś sam chciałem zjeść to jajko, tak szczerze, ale już nie chcę. I wy też powinniście. No właśnie, słuchajcie, króla świń. No na pewno się posłuchamy. Dobra, jakie tam były te przestępstwa? Na jakiej planecie w ogóle jesteśmy, tylko jeszcze takie pytanie. A tego akurat wiedzieć nie musicie. Ale chamscy, co nie? Mam nadzieję, że chociaż niebieski Czak i Bomba se lepiej radzą, o ile żyją. No też tak. Nie no, mi się wydaje, że raczej żyją. I pewnie nie są teraz w takiej zadupiu, jak na jakiejś planecie, kurde, gdzieś w ogóle na wypizdówku, gdzie musimy siedzieć w jakimś sądzie i kurde się spowiadać z naszych czynów i pewnie trafimy do więzienia. Co my tutaj robimy? Też próbuję się zastanowić właśnie, też próbuję zastanowić, wiesz? Dobra, mów to naprawdę, bo czasu nam zabraknie. Okej. No to pobicie trzech świń. Jedno pobicie śmiertelne. Co? Przecież nawet się nigdy nie stało. Nie przypominam sobie. Nielegalne posiadanie broni. Nie, o tym chyba nie pamiętam. Miałem kiedyś broń jakąś nielegalną? Nie, mi się wydaje, że raczej nie miałeś. Ciekawe, co na mnie zaraz znajdą, bo kurwa. Dobra, wolę się tak szczerze bać. Mi się wydaje, że oni to z dupy biorą. Bym się nie zdziwił tak szczerze, bo to brzmi strasznie niewiarygodnie. Chyba że naprawdę zamordowałeś, pobiłeś trzy osoby i jedną śmiertelnie miałeś nielegalnie broń. Nie no, gdzie? No i jeszcze ten, no, wymyśl kurde cokolwiek. Lizanie ścian w piekarni. Dobra, te dwa jeszcze kiedyś bym może zrobił, ale tego trzeciego to nigdy. Naprawdę nie zrobiłem tego, naprawdę, ja nie lizałem ścian, no kurwa, uwierz mi. No dobra, no okej. I nie posiadałem broni i kurde, nie pobiłem trzech osób jedno śmiertelnie, to gówno prawda! To nie jest gówno prawda, to są dowody, które są dowodami i idziecie do więzienia. A jeszcze na tego króla świń. O w dupę. Kurde, na króla świń chyba... A nie, dobra, na króla świń jednak mamy parę rzeczy, ty. Cicho, no to dobrze. Nawet więcej niż u Reda. Prawda, u Reda wymyślałem, ale to tam nikt wiedzieć nie musi. O kurwa, czegoś tak boisz? Dobra, idę do więzienia, nie musicie tego stać, sam się zgłaszam, skoczę do wody. O, dobra, idę do więzienia, naprawdę. No okej, no to zostajecie skazani na Śmierć. W więzieniu w sensie, zobaczymy, ile pożyjecie bez jedzenia i bez picia. Ty, a to nie jest torturowanie się trochę, żebyś mógł nas po prostu zabić. Tak będzie bardziej lepiej za tym, naprawdę nie lubię ptaków. Fuck, jesteśmy w dupie. Wiem, że jesteśmy w dupie. Ale mają te grzechy naprawdę. Dobra, jak ci idzie, droidzie, ta naprawa tego droida? No, jak na razie dobrze. Czemu się ciągle wywalasz? To satelity mi nie wyważyli, ciągle się wywala po prostu. Dobra, tak więc idzie fajnie, no to fajnie. No to fajnie, fajnie. No to tyle, to książeczka może iść sobie. Tutaj gdzieś ją położę. No, pięknie. Pożałuję za to, że mnie wywalasz ciągle. Przepraszam. Tak więc rzucić więzienie! Waderbot. Kurde, Waderbot to twoja fucha. A dobra, tak się przyzwyczaiłem do nic nie robienia, że o, to pamiętasz moje imię. O, też się dziwię. Dobra, idę gdzieś tutaj, to gdzie to było. No trudno. Klik! Co jest? O kurde! O, nauczyłem się pływać fajnie. Cholera, on ten król głupi świń, tamten Krzyś cały, cholera jest jeszcze na wolności. No nie trafiłeś, Waderbot. O Jezus, ja tak dawno tego nie robiłem, że zapomniałem, jak to się robi. Wystarczy nacisnąć w odpowiednim momencie, co w tym trudnego? No wiesz, jak trudne jest naciśnięcie? O, takie trudne. O, takie trudne, widzisz, jak to trudne? Dobra, idę się napić moje herbatki, spadajcie ode mnie. Ach. Co jest, król świń, jesteś na wolności, uwolnij mnie! No nie wiem, jak mam to zrobić, nie mam zielonego pojęcia. Jestem k***a geniuszem. Ty, no i co teraz? Nigdy taka sytuacja się nie zdarzyła. No trudno, no co zrobimy, nic. Normalnie bym stąd nie doskoczył, ale stąd już doskoczę. Nara. Yeah. Ty, bo on chyba chce wziąć ten pojazd, aby rozwalić to więzienie, tak mi się wydaje coś. A wy tak stoicie, nic z tym nie robicie? Do akcji! Ech. Dobra, idę. Cholera, tylko też to nie doskoczę. Idę se mostem. Dobra, ech. Przecież ten cały król świń nie mogą nas zwiać przecież. No wiem przecież, no wiem. Jezu, ciągle mówisz, że wiesz, no bo wiem. O mój Boże, czemu we mnie, co ja ci zrobiłem? Porwałeś mnie dosłownie. A no faktycznie, dobra, to w sumie... Pieprz się, dobra, frajerze. Dobra, bierę satelitę. Idziemy do akcji, kurwa. O, dobra. Waderbot do akcji, w końcu coś zrobię, w końcu jakaś akcja. Tylko najpierw <laughs> drugi kubek herbatki ciepłej. Dobra, o. Wypierdzielaj, nic cię nie lubi. Jebut. O kurde, most zepsułem, dobra. Co tu się dzieje do jasnej ciasnej? Cholera, jajko! Cholera, czy się okaże, że zginiemy zaraz, nie? On jakiegoś króla świni od Reda jakiegoś. No wolałbym nie tak szczerze. No ja też, spieprzamy. Co? Spieprzamy po prostu, ale książka, w dupie książkę spieprzamy. Jeszcze tylko czapka.
Waderbot, chodź! Zapomniałem, że przecież mamy prom! Ty, faktycznie mamy coś takiego! No właśnie też o tym zapomniałem, bo w ogóle się go praktycznie nie używało, ale teraz w końcu się go nada. Nada się w końcu nasz piękny eksperyment. Dopiero się rozkręcałem, no ale dostałem tylko, ale dobra. Hop, hop. Czy ja słyszałem prom? No oczywiście, że tak. O, w końcu się go użyje. No i no co za cioty, to teraz spieprzają. Naprawdę, serio, wow. Dobra, Red, w ogóle tam dalej jesteś w tym więzieniu. Wiem, że jestem w tym więzieniu. Proszę, uwolnij mnie w końcu. Jajko jest bezpieczne? Spokojnie, jajko jest bezpieczne. Droidzie, w ogóle to oddaj łeb tego Astro. Nie, nie oddam. Zaraz mnie to zajmę później. Jebut i... O, jest, królu świń! Naprawdę się spisałeś! Dzięki, wow, nikt mnie aż tak nie pochwalił. Z własnej woli. W ogóle to miejsce strasznie mi przypomina to miejsce nad moim zamkiem. Znaczy nad moim dawnym zamkiem jeszcze byłem królem. No ciekawe. A to tylko przypadek. Na 100%, ała. Chatko, jak tam skoczyć do króla świń? Zaraz. Ha! O, dobra. O, dobra, trochę płynę. Ha! O, król świń. O, Red, fajnie, że jesteś. No fajnie. Dobra, musimy jakoś stąd spieprzyć. Musimy naprawić Astro. W ogóle jajko, dobra, jest, dobra. Musimy stąd spieprzyć. No też wiem. To jak naprawić cholera tego Astro? Bo przed kurde ucieknięciem stąd wypadałoby go naprawić, bo już jest prawie naprawiony. Ja mam pomysł. Szybciej rób! Ale nie każesz mi, nie jestem twoim... Nie jesteś moim szefem. Zaraz będę twoim szefem, w sumie już jestem. Rób. No dobra, dobra, już robię, naprawiam. Dajcie mi chwilę. No i powinien śmigać jak nowy. O, dzięki droidzie, naprawdę się spisałeś. A teraz wypierdzielaj! Astro, wypierdzielaj. Astro! Jesteś? Jestem. Co się stało? Nic nie pamiętam. Zaraz, Red i Król Świń, czy to wy? Tak, to my w ogóle, Red jajko. Naprawdę go nie zjadłeś. No, widzisz, jestem jednak potrafię. Ale o co chodzi? Zostałem zniszczony? Tak, jakby zostałeś zniszczony i teraz cię naprawiliśmy. Jesteśmy ogólnie w jakiejś wielkiej radzie trzech świń. Właśnie jakby powiedzieli coś o jakimś promie i w ogóle mamy przerąbane. Chyba stąd uciekniemy. Skanuję teren w poszukiwaniu ucieczki. Widzę portal. Zaraz, to jest portal? O, nie wygląda. Wygląda jak dosłownie jakiś statek z Gwiezdnych Wojen, bo to chyba jest. Dobra, nieważne. Ten portal teleportuje na inne planety. Zaraz, moglibyśmy się przeteleportować od razu na czerwoną planetę i odbić, kurde, Terensa. Albo spróbować. Naprawdę myślisz, że we dwóch byśmy pokonali Salima? Raczej wątpię. Nie, no w sumie, kurde, masz rację. To gdzie byśmy się mogli przeteleportować? Na tą planetę, co byliśmy, ale nie wiem, jak ona się nazywa. No wiem. Cholera. Dobra, chcę iść na tą planetę tam, na tą fajną planetę, gdzie była dżungla i ogólnie były rysunki dinozaurów. Matko Boska, mam nadzieję, że załapie. Wypuścić prom!
Co? O kurwa, coś o tym promie. Co to w ogóle jest ten prom?
Zabić wszystkie ptaki! Zabić wszystkie ptaki, nie zostawić żadnego.
To wiesz co, ja już chyba wolę nie wiedzieć, co to ten prom. Co jest? Czy ona wydłubane oczy? Jest jakimś... On to nie jest robot, to jest normalnie świnia. Taka jak ty, tylko że ma wydłubane oczy i jest w połowie robotem. Co oni mu zrobili? A na co sądzali jakieś kurde morderstwa, coś a sami robili jakieś dziwne eksperymenty. Hipokryci. Pip, pip, moje kalkulacje wynoszą to, że mamy przewalone dosłownie. No wiesz co, domyśliłem się, po jego wyglądzie. W ogóle jajko cholera, nie mogę pozwolić, żeby ktokolwiek mi to zabrał. O dobra. W ogóle jesteście hipokrytami, jak mnie słyszycie. A zamknij mordę.
Zabić wszystkie ptaki i króla świń, nie zostawić nic, nie zostawić dosłownie nic, wszystko zniszczyć. Wszystko!
Cholera, dobra, jajko jest całe. Astron, nie umieraj mi, proszę. Spokojnie, nic mi nie jest. O kurwa. Potężny ten gość, jeszcze z tego straszny, co to ma być? No wiem, że straszny, cholera, też się go trochę boję, ten wygląd naprawdę jest. I ma jeszcze jakieś działko. Zaraz to jest robot, to możemy go w sumie wrzucić do wody. Może wtedy przestanie działać. No w sumie dobry pomysł, a nie prosił w sumie będzie stąd spieprzyć teraz. W sumie też jest jakieś rozwiązanie. Dobra, masz rację, idziemy, jajko. Czekajcie.
Tak, wszystko zniszczyć! Zniszczyć tych, co mnie stworzyli! Zniszczyć wszystko! Zniszczyć!
Zaraz, prom to nie tak było przecież. Miałeś nam pomagać, nie miałeś być naszym jakby ochroniarzem takim drugim. No, to fajnie. Boję się, słuchajcie, naprawdę.
Zniszczyć wszystkich!
O cholera!
Świnie czy ptaki muszą zginąć.
Ja się nie dam.
W takim razie zniszczyć teraz ptaki.
Oj Boże, muszę chwilę odsapnąć, czekaj. Nie no, nie śpiesz się, spoko.
Zniszczyć wszystkie ptaki!
Śpiesz się, kurde, jakby dosłownie końca, zaraz miał być koniec świata. Dobra, chcę, żebyś nas przeteleportował na taką planetę, gdzie jest dżungla i rysunki dinozaurów. Ale wy wiecie, że ta planeta nazywa się... Ło, zadziałało!
Ach. W takim razie znaleźć i zniszczyć ptaki i wszystkie świnie. Ha!
O cholera! O cholera, jajko. Jajko. Mój Boże. O, dobra. Mam. Halo, żyjecie? Spokojnie, Astro. Astro, no żyj, no proszę. Spokojnie. O, dobra. Już jest dobrze. Udało nam się, uciekliśmy z tej całej rady jakiejś, nie pamiętam już jak tak się nazywało. No, z tej głupiej jakiejś takiego, nie wiem, to był sąd czy jakaś rada, też nie wiem, ale dobra, uciekliśmy. Co to kurde było? Nie mam zielonego pojęcia, jakiś dosłownie. Prom. Kurde, ten prom na serio, nie chcę go drugi raz spotkać.
No ja też, naprawdę. No dobrze chyba, że uciekliśmy, bo coś tu już nawet nie użył 5% swojej prawdziwej mocy. Jak się na niego patrzę, to też mi się tak wydawało. Dobra. Dalej, dobra, jesteśmy na tej w planecie, na której najprawdopodobniej jest niebieski Chuck i Bomba. Mam nadzieję, że oni lepiej sobie radzą. W ogóle to no. Skoro już działasz, to powiesz nam, gdzie jest wyjście z tej dżungli, bo jesteś droidem, a więc powinieneś wiedzieć wszystko. Pip, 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 wyjście jest w tamtą stronę. Niedaleko. Zaraz to dosłownie. Serio? No tak, niedaleko. Chodźcie. Okej, w ogóle to plaster się odlepił. Zauważyłem. A biorę jajko i idę. Mam nadzieję, że wszyscy żyją. Ciąg dalszy nastąpi.